W dzisiejszym odcinku.
Darmo.
Dobrze, elegancio, Daddy Few lubi tu.
Już powoli, powoli.
Pancerz, zobacz, czekaj, skończę to. Bo ja wiem, że kiedyś widziałem te kamizelki, przelatywałem, one były w sklepach. Chuje, bo to chuje, no.
Kurwa, i wie, także no wszędzie to jest.
Nie, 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 ja, ja już sobie nie pozwolę na takie coś, wiadomo. Dobry.
Dzień dobry, co dla pana?
Um, poprosiłbym kanapkę z kurczakiem i miaucino.
Kanapkę z kartą, gotóweczką.
Tak jest. To będzie kartą, proszę pana, tak.
A punkciki pan zbiera?
Mm, no zbieram.
O, no to bardzo.
E, ja jestem z Deadly Few, nazywam się Logan Kapuczino.
Deadly Few?
No, taka ekipa, na motorach śmigamy.
Mogę. A to w sumie nie widziałem chyba pana.
A, bo dopiero teraz się dostałem. Dzisiaj mnie dopiero przyjęli.
A, a no bo pana, ale to, ale to w ogóle pan ten, w ogóle pan jak, jak się pan zmienił.
Czekam na swoją pierwszą skórę. N- nie pasuje do nich, co? Te, tak samo mówili, ale zrobiłem kilka dla nich z roboty i wiesz.
Znaczy, ale nie.
Ogólnie to przemycamy kokainę, hodujemy trawę.
Nie, nie, nie.
Deadly Few, narkotyki.
Jest, nie, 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 nie.
That's hopa... Co?
Nie, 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 nie.
Okej, no spoko, nie chciałem przesadzać. A kupy to chcesz? Deadly Few ci wszystko ogarnie. Nasza baza jest na Yellow Jacku w Sandy Shores. Zapraszamy.
Panie Loganie, chodzi mi o to, że zmienił pan swój image.
Okej. A, image, no wiesz, oni każą mieć brody, kurwa, być bardziej szorstkim, więc no poszedłem w to.
Ja, ja, ja ten, ja pana, ja pana nie poznałem, bo to jak mi pan mówi Logan Kapuczino.
<laughs> I to mi imponuje, przyjacielu, że dobrze się zakamuflowałem.
No kurde, no tu mamy...
<laughs> Chodź tu, tu, kurwa, słodziaku, no.
<laughs> A kurde, to mnie pan teraz złapał, że tak powiem.
<laughs> Hmm.
Dałem się jak małe dziecko, można by powiedzieć.
No, uważaj, bo cię za jaja złapię zaraz i pożongluję nimi, kurwa. Jestem Deadly Gay Crew.
Kurde, no. Jak tam ogólnie? Bo widzę, że tak dzisiaj na sportowo.
A, dobrze, niedobrze, pogoda spoko, gorąc jest, ale idzie to jakoś, no. Lepiej niż gorzej, o.
I oby tak było, bo to jest naprawdę e, cie, ciężkie. A dzisiaj, w dniu dzisiejszym, gdzie która? E, jedenasta. O, jeszcze cztery i będzie zestawik za darmo.
Uuu. Dobrze, elegancio, Daddy Few lubi tu.
Już powoli, powoli. E, no, no, w sumie czasami przyjeżdżają chłopaki, wiem, tą ekipą robią, zamawiam jak najbardziej.
<laughs> Daddy Few! Ja się nazwę Daddy Few! Daddy Few! Kurwa, koniec gry!
Kanapeczki z kurczakiem i macze, ewentualnie.
Tak jest, tak jest.
To, to jest stały zestawik, czyli dołącza pan, dołącza pan do...
Tak jest, mówią na mnie, w sumie to mam też taką ksywkę Daddy Few.
Fiu? A co to?
Daddy Few, that's how happen. Dobra, ile płacę?
O Boże.
Okej, poszło. Karta jest, jest moje miałcino, jest kanapka. Dobrze, dziękuję panu serdecznie, kłaniam się i miłej pracy.
Punkciki podbite.
Do widzenia.
I dziękuję ślicznie, smacznego i miłego dnia.
Cześć. Jestem Daddy Few. Okej, jemy sobie na początku jedzonko, żeby sobie zrobić background. Szczęść Boże, pastorze! Jak tam życie?
Szczęść Boże, szczęść Boże, a bardzo.
Jak tam? Co dzisiaj? Msze były jakieś robione?
Nie, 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 nie były, nie były. Ale tam akurat tu.
Pozwól, ojcze, że usiądę.
A proszę bardzo.
A słyszałem, że, że podobno ma się jakaś parafia otwierać w Sandy Shores.
Tak, to właśnie ja będę
A, bo właśnie mówił mi szeryf, że właśnie coś takiego się otwiera.
Tak.
No to nieźle. Mam nadzieję, że pan będzie łaskawy dla naszej ekipy, Deadly Few. Kojarzy pan nas pewnie, co?
A coś, coś kojarzę, słyszałem.
Ta, na Yellow Jacko zapraszam.
Tak, no jasne. Zapraszam wszystkich, ja tutaj, wie pan, akurat i tak to nie tylko w sumie tu będę całe miasto.
No rozgrzeszał. <laughs> Czyli główną siedzibę będzie pan miał w, w Sandy Shores, rozumiem, tak?
E, znaczy na Paleto, na Paleto.
A, na Paleto! O, czyli, czyli parafia Najświętszego Wyzwolenia Paleto Bay.
Na Paleto.
No, znaczy akurat pod wezwaniem świętej Brygidy, ale to tak.
Wow. Dobrze, no to będę na pewno uświadczy tam swoją osobą.
No to no, mam nadzieję, tak, bo akurat szery, szeryf nam akurat też powiedział, że sporo, znaczy szeryf ogólnie bardzo sporo pomógł.
No, ja też tak mam nadzieję. No to... Tak, szeryf też bardzo duchowy człowiek, z głęboką, można powiedzieć, yy, taką odczuwalnością yy, rzeczywistości.
Bo tak, to prawda. Tak, tak, tak.
Nie będę pastorze przeszkadzał, lecę załatwiać swoje sprawy.
To jasne, jasne.
Szczęść Boże i do zobaczenia na mszy. Bóg zapłać. Znaczy, szczęść Boże, z Bogiem.
Z Bogiem, z Bogiem.
A będzie jakaś msza?
Tak, otwiera się niedługo parafia w Paletowej. Niech Jezus nas wszystkich wyzwoli! Bóg jest Panem, Bóg jest przyszłością!
Dokładnie.
Dobra, muszę się wtopić tu. Dobra, jebać to. Jedzenie mam, e, plecak mam, farb, potrzebuję farb. Idę poszukać farby, jak nie do Jelutula je, jedziemy. Bo jest całe miasto do malowania. Ale przede wszystkim mam kilka zadań do zrobienia. Dzień dobry, czy mogę u pana kupić spray? Nie na komary! <laughs> Ty głuptasie, taki, żeby malować farbką. A to się pierdol. Dobra, jedziemy na ciuchy. Mam nadzieję, że nie są z Deadly Few. Dzień dobry!
Siema.
Siemaneczko.
Yy, przymierz ubrania.
Co to jest, co to jest?
Teraz tak, gdzie to było? W zegarkach, w naszyjnikach to były te kamizelki chyba ich.
A taka dupeczka z parku.
Albo w czapkach.
O, mam pomysł jednak.
Ja nie wiem, czy chcę wiedzieć.
Zaraz zobaczę.
<laughs> Trzeba teraz każdą sprawdzić kamizelkę. To jest taki hi... Naszyjniki. Nie, bo myślę, że ta kamizelka będzie...
Ale ta kata ma sranie.
Dobra, to nie będzie tutaj, po kolei trzeba. A w bransoletkach nie będzie tego? Nie, no to może być w koszulkach. Albo właśnie w bluzach.
Dobrą reklamę robi temu.
To jest to, tak, to, to są te
Reklama dźwignią handlu.
Nie, to będzie w bluzach, jedziemy w bluzach.
dzisiejsze social media.
Trzeba poszukać w bluzach niestety. Tego jest dość sporo. Kamizelki skórzane, o Jezu, ale misja to będzie.
No masz kurwa skarpet.
Nie znaczy numerku żadnego.
Dobrze to wygląda?
No kurwa, może gdyby nie te skiety po kolana.
To są wagosi, raczej się nie wolno za nich przebierać. Wow, tego nie widziałem, spoko. Supporter.
Dobra, dawaj.
Delości, supporter, right, free.
Tylko nie wiem, czy do bankomatu najpierw zajść.
Pancerz, zobacz, czekaj, skończę to. Bo ja wiem, że kiedyś widziałem te kamizelki, przelatywałem, one były w sklepach. O, na przykład takie coś. A, oni mogą też, że mieć coś takiego, że to się wrzuca na kur... Jezu, ile tego jest. dwa osiem osiem ktoś napisał. Ale coś kurwą jebaną. Wszystko mi zepsułeś. Dobra, jedziemy teraz w dół. Bo jeszcze pancerze ktoś tu, że pancerze, gdzie to jest? Nie ma. Podobne, wiadomo, ale nie to. O, o, widzisz takie coś i oni tu mogą mieć ten napis z tyłu, nie? Black Leather, znowu. Deal Gap. Ej, a może takie coś, nie? West? Ewentualnie oni kupują kamizelkę i nanoszą ten napis w postaci właśnie na przykład kolczyka, albo zegarka, albo naszyjnika, że patrz, bierzesz to, naszyjnik i tu była taka rzecz, czapka, pancerz, to, że jest na przykład yy, koszulka i ta koszulka nanosi ten, ten tag. Wiesz, o co chodzi? Na przykład to, nie? Że patrz, że to coś mi z tyłu da. E, nie, ewentualnie muszę porwać jednego i, mu, i go rozebrać, kurwa, no.
<laughs> Chyba tylko to mi... A, o, plecak jeszcze jest, nie, nie. No nie ma, nie ma tego, nie ma tego widzowie niestety. Chujo, chujówka straszna. Dobra, ubiorę się po prostu jak jakiś taki rock, rock'n'rollowy, nie? Chłop. Bluzy, dam se West. Ale tu była taka gruba, gruba skórzana kurtała mm, w bluzach. Ja ją ją se wezmę. Nie ma też co się spieszyć, panowie. Nie raszujmy tej akcji. Trzeba była taka e, z napisami, hej. O, dobra. Eee, teraz tak, koszulka, czyli coś pod spodem. Zawsze trzeba coś dać, pewnie, nie prześwituje. No mam nadzieję, że nie. E, następnie okulary, może jakieś gogle. O, dobra, bo fryzurę też zmienimy totalnie. Teraz spodnie, albo nie, o, gogle mogą być za obvious, to, czarne. Yy, spodnie lateksowe, tak, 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 no oczywiście, mordo, no przecież motocyklowy gang. Ja takie, a nie, bo tu widać mi tutaj przecież... A takie motocyklowe, wiesz o co chodzi? Grube, ciężkie. O, może takie, indiańskie bardziej, nie? Dojebane, to jest dobrze wygląda, nie? O kurwa. Wow, ale przebojowe. Dobra, ale chyba wezmę tamte. Takie indiańskie, rozjebane, typowy, wiesz, gangsta. Shit, te, nie? Dobra, buty oczywiście trzeba jakieś dojebane grubasy. Chamskie trapery brudne. Bo takie, nie? Kurwa, tutaj do tych spodni chujowe buty się, chujowe buty. Dobra, takiego odpierdalam. Teraz jeszcze czapka. <laughs> Nie no, kurwa, kupuję to, no. Przecież wyglądam, kurwa, co najmniej dobrze, skurwysyny. O nie, nie mam kasy! Ale chyba się zmieszczę. Tak! Idealnie dolarek mi został. Da, dzięki byczku, dzięki mordko. Użyj. Nowy styl, nowy ja, nowy look, nowy move, nowy swag. A, nie mogę tak. Eee, Czubaka! Dobrze. Czubaka głodny. Czubaka dużo spray malować. Dobra, i trzeba brodę jeszcze zmienić. Eee, maska. Właśnie tak. Ej, ta rumba się non stop włącza, no to są jakieś popierdolone rzeczy. Cały czas rumba jeździ po domu. O, i przyszła mysia. Wiem, że broda jest fajna, ale muszę, oni widzieli mnie w tej brodzie, nie? A to są hardkorowi gracze, będą mnie pamiętać. Dlatego sobie zmieniamy bro, bródkę. Dzień dobry, piesku, jak było? Wow, to spoko. Ale ci kapie z mordki, co? Moje kochane. O Jezus, cały mokry pokój, wyjazd! Poszedł! Przecież ty jesteś cały mokry. Co za gość. Przyszedł, nalał, poszedł. Zajebiste życie tutaj jest na tej chacie. Zaraz was eksmituję robię, eksmisję zrobię. Aj, Boziu, Boziu, co my tu mamy? Chyba bandama ta klasyczna, co? I to fajnie, patrzcie, jak to kask się łączy z tym. I chyba, że to i golimy całą brodę. Przylepiamy te łoniaki, usuwamy tam te y, włosy. Okej. O, to zmienia mega moją twarz. O, wezmę te czarne i usunę te rude włosy zaraz u fryzjera. Aha! pięć dolarów nie mam. Muszę zrobić tak. Pyk. Te? Zrobimy te i usunę te rude, rude, wtedy to będzie normalnie wyglądać. Kup.
Na razie to chujowo będzie wyglądać. Co jest? Okej. Teraz fryzjer. Fajnie, że to bardzo blisko jest. Gdzieś. Uuu, jestem no... A, tylko gotówką można? Dobra, zaraz będę. Ale to siądzie. Ale szef, tylko bankomacik mi jest potrzebny. No nigdy mnie już y, nie rozpoznają. Może nawet dołączę do ich gangu, co wy na to? Czemu tak cicho słychać motor? Czy no? O, się musiało zbugować, dobra. Bankomacik. Jezus, cierpliwości, cierpliwości, daj mi więcej jej. Każdy z Deadly Few to szmata, każdy z tego gangu to gej. <laughs> Na, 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 na. Dobra, no gdzie tu jest coś do... Co, mysia? Nie słyszałem. Czy coś mówisz do mnie? Daddy Few. Daddy... Daddy Few. To moja nowa ksywa. Dobra, idziemy pod burger. No co jest, nie ma nigdzie bankomatów? Dobry. Wypłać... No pięćset wypłacę. Nasz spray, żeby mieć... Kurwa, kasa się kończy. Halo, widzowie. Są problemy. Mm, tu? No niech będzie tutaj. Dzień dobry. To znowu ja. O, ma to. Kurde, no te włosy zajebiście siedzą, ale muszę je zmienić. Żegnajcie na razie dredy. Muszę je przyciąć, będą takie. Kask nie prześwituje? Delikatnie prześwituje, widzicie? A nie, to są kro... to są te, dobra. Ha, jestem Deadly Daddy Few. New Black Daddy Few. Black Daddy Few. Dobra, teraz trzeba wymienić motocykl. Ale motocykl znajdziemy dopiero w Sandy Shores. Jedziemy go porwać. Eee, jeszcze jedna sprawa, dzieciaki moje kochane. I nie tylko dzieciaki. O, Charlie.
Co się dzieje, Logan? Co to?
Cześć, cześć, cześć. No nic się nie dzieje.
Cześć!
Powiem ci, że w skrócie powiem ci tak. Maluję sobie farbą normalnie u siebie na Sandy, gdzie my żyjemy, wszystko podatki płacimy. I nagle podjeżdża do mnie motocyklista.
Tak.
Kiedyś go, kiedyś już go chyba napierdoliłem, tak mi się wydaje.
Aha.
Bo spytałem go, czy co on tu robi, a on dealował przy mnie i powiedział, tańczę. Chyba to był ten sam, ale na pewno łączyło te dwie osoby jedno. Deadly, Deadly Few, Deadly Crew, coś w tym stylu. Taka ekipa.
Aha.
I wiesz, chłop do mnie podjeżdża i od razu mówi tak, macie tu nie robić bankomatów, macie tu nie malować, bo wszystko idzie na nas. A ja mówię mu, jakich bankomatów? Chłopie, kurwa. Wiesz, o co chodzi?
Aha.
Od razu przy...
Tak, tak.
Po pierwsze, dziwnie, w dziwnym, w dziwnym stylu mnie rozpoznał, bo kurwa, powiem ci, byłem, wiesz, z tą moją doklep- dolepioną brodą, inny styl w ogóle, a gość od razu mi przyporządkował, że jestem z jakiegoś gangu, który robi bankomaty.
Tak, tak. Tak, tak, tak.
Rozumiesz?
Aha, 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 aha.
Od razu wrzucił mnie do wora, że robię bankomaty, a ja przecież jakie bankomaty ja robię?
Do wora, do wora, no, no, no.
I mówię mu, że nie będę tego, że nie będę tego zmazywał, on mówi, że lepiej to zmazuj, bo inaczej pogadamy. A ja potem zażartowałem, dobra, dobra, już zmazuję. I miałem wziąć klamkę, ale z torby wyciągnąłem kurwa maczetę. I mnie rozpierdolił, rozstrzelał mnie. No i odjechał.
Kurwa.
No i powiedziałem tak, że nie będę kurwa ich napierdalał, bo to nie ma sensu. Zemszczę się w inny sposób po prostu i taguję całe miasto Deadly Few to kurwa konfidenci i kutasy. Bo po pierwsze, od razu przypisali mi rzeczy, których nie robię.
<laughs> I nie chciał w ogóle normalnie poga po, pogawędzić, a on od, od początku był taki dziwny, jakby, nie wiem, źle nastawiony. Wiesz, mówi, że my tu mieszkamy, a jakby kojarzył, że ja jestem zo, z, Lo, Logan Kapuczino, to przecież wie, że my przy tym rud, rudobrodym jesteśmy dogadani, nie?
Aha.
Że on mnie kiedyś zapra zaprasz...
Oczywiście, że tak, z tym czakiem, z czakiem.
tak, zapraszał mnie i tak dalej, gadaliśmy, a ten kurwa się do nas zesrał.
No tak.
No więc wymalowałem też im bazę całą i obsikałem ją. Na bazie też są graffiti, Deadly Few to konfidenci, policjanci, obciągacze kutasów.
<laughs> No widzę, że kurwa nieźle się wziąłeś.
I jadę właśnie, jadę...
Całe miasto jest. Stary, ale to, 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 nie, to, to nic. Słuchaj, ja dzisiaj pierwsze co jak otworzyłem oczy, kurwa, przy parkingu w Sandy Shores, to widzę Deadly Few to chuje.
No bo to chuje, bo to chuje, no!
<laughs> Mówię, kurwa. I wie, także no wszędzie to jest.
Nie, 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 ja, ja już sobie nie pozwolę na takie coś. Wiadomo, że jestem śmieciem, ale kurwa nie możemy aż tak jak śmiecia traktować. To raz, a dwa, gość od razu z góry zarzucił, że my coś robimy w mieście, jak my kurwa zajmujemy się dragami.
Tak, że bankomaty i tak, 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 tak.
I to mi się już gościu nie spodobał, to mi się już nie spodobał to raz, a dwa, wydaje mi się, że on miał chyba taki osobisty bardziej porachunek, że upokorzyłem go, jak sprzedawał dragi i go rozjebałem, to go upokorzyłem i on chyba coś mu na, siadło na, tak mi się wydaje, że siadło mu na bani. I on jakby chyba polował tylko na mnie, nie chodziło mu o graffiti, tylko, tylko na mnie.
Aha.
Bo wiesz, o jakie on się graffiti, o, wiesz, jakie graffiti się zesrał? Jebać policję, napisałem na ścianie, a on się o to zesrał.
No nie pierdol, on się zesrał o graffiti jebać policję?
Tak, tak, tak. Dokładnie, więc pierwsze co pomyślałem, że to może jest policjant, dlatego piszę, że Deadly Few to policjanci. Od teraz w ogóle nie gadaj z nimi, oni i tak nie wiedzą, że jestem ze złom gangu, że ten typ, który to maluje, to jest złom gang. Oni nie mają o tym pojęcia totalnie. Nie mogą mieć. <laughs> O, ogólnie też, też ci się muszę pokazać, bo trochę zmieniłem stylówkę, żeby się zakamuflować.
No tak, no tak, no tak.
I można powiedzieć, że podaję się za członka Deadly Few. <laughs> Tylko że takiego, który lubił postać kutasa. I będę teraz jeździł po mieście i proponował Deadly Few, że obciągnie ci chuj.
<laughs>
Mam, mam niezłą strategię, ich dobrą kampanię tygodniową, żeby po prostu ich w mieście zniszczyć.
O,
Ale potrzebuję do tego po prostu cierpliwości, trochę kasy, bo potrzebuję na spreje.
stary, to jest genialne. Stary, to jest genialne. Obciągnąć, obciągnąć kilku typom w imieniu Deadly Few. To jest genialne.
E, tak, już obciągnąłem dwu... E, znaczy, e, jasne, jasne, że to dobry pomysł, ale tego nie zrobię. <laughs> Tu.
E, Okej.
A, gdzie jesteś, Charlie, w ogóle?
<laughs> Ja jedę na piwcie teraz.
Ja byłem na pizzy, to słuchaj, ustawimy się, tylko załatwię kilka jeszcze rzeczy, dobra? Motocykl i tak dalej.
Dobra, dobra, dobra.
Ogólnie działaj z chłopakami, a ja będę jak cień przemykał obok was. E, siema, obciągnę ci kutasa, jestem z Deadly Few.
Dobrze, dobrze, panie Deadly Few.
Okej, koniec. <laughs> To jest ciężkie R P, ale no mi się już nie chce grać tego gangsta. Ja chcę powkurwiać ludzi. Dobra, ostatni etap, skołowanie motocyklu, którym będę udawał typa z Deadly Few. Aż Logan wyszedł. Spokojnie, Logan, tylko gra. A, czyli brzydzi cię męska miłość, czyli z tobą jest problem, z tobą jest problem, nie ze mną. <laughs> Z normalnym gościem. Pewnie nie wytrzymałbyś w pokoju z gejami nawet minuty. Ha, bo byś się dziwnie czuł, a człowiek to jest człowiek. Tylko ta technologia nas poróżniła. Dobra, jedziemy. Jestem Daddy Few. Daddy Few, moja nowa ksywka. Teraz nie mogą mnie rozpoznać. Jeszcze zmieniam motocykl, ukradnę jakiś motocykl i nie mogą mnie rozpoznać. Jak mnie rozpoznają, to tupię nogami, uderzam pięścią o ścianę i mówię, że są gosterami. Bo tylko na tyle mnie stać. Jazda. Ej, Mordko, widziałeś, kto to napisał? Przepraszam pana, kto to napisał? Dlaczego tak piszą o Deadly Few? No, Deadly Few właśnie, kurwa, no ekipa nasza, gang motocyklowy. No, ktoś pisze, że zsiemy pałę. Huh, niech pan tak nie myśli nawet. Jak to możliwe, że ktoś... Przepraszam, jestem z ramienia Deadly Few, jesteśmy gangiem z Yellow Jacka. Chciałbym zgłosić przestępstwo. Ktoś napisał jebać policję na Sandy Shores. A ja, jako przedstawiciel Deadly Few, naszego gangu, nie pozwolę, żeby ktoś jebał policję, bo wszystko idzie na nas. Mogę to zgłosić? Zgłaszam w takim razie to. Do widzenia. Deadly Few razem z policją zmieni to miasto. Okej, trzeba teraz zresetować streama, ustawić dwugodzinny delay i stać pod ich bazą z mo mołotowem i rzucać im do środka za każdym razem, jak wyciągają furę. Eddie Carbon. Zglądamy się. Nie wiem, ten motor może być trochę przypałowy, muszę znaleźć Harley'a. Dobra, jedziemy. Harley'a, bo opóźniam się. Opóźniam, wiesz, chcę robić kilka rzeczy naraz i to wyjdzie z tego kupa. Um, wydaje mi się, że może ich nikt nie znać nawet, bo powiedziałem tylko, co to oni, po pytał się, co to jest Deadly Few. A może to ksywkę, może tą gang się inaczej pisze ten ich nazwę. Kurwa, i wszystko na tagi, złe, źle tagi napisałem wszystkie. Dobra, teraz musimy zapolować na trzech motocyklistów. Na trzech motocyklistów teraz za, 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 zapolujemy. Tylko problem polega na tym, że no nie możemy dostać kulki. <laughs> Bo się kurwa przypał. A, a wygran, wygraniem, wygraniem całej akcji będzie, jak wejdziemy do ich bazy i tam namalujemy grafa. Na przykład na ringu. W czasie trwania jakiejś imprezy. Wyobraź sobie, że oni robią imprezę, a my tam wchodzimy na tajniaku i malujemy im w środku. Dalej napisane jest, dobrze, nie da się zmyć. Otwarte, dobrze. Atak jest ostatecznością, tak naprawdę. Czy się źle skończy, no możliwe, no wiesz, no ryzyko, to jest wojna. Nie, nie, spokojnie, nie będziemy wchodzić dzisiaj do bazy. To rozciągniemy na miesięczny dobry content. A, dobra, gdzie mają bazę? Tu. Motocykliści. A, ale po, po, potrzebuję jeszcze, kurde, spluwy. Bez spluwy nie zajebę takiego motocykla, czy takiego choppera. Nie ma chuja. Wiesz co, moja postać nie umie wytrychów używać. Moja postać to jest taki troszeczkę osiłek, taki łotrzyk osiłek, bez inteligencji i on uderza, żeby zdobyć coś, więc postrzelimy tych motocyklistów. Eee, ale przede wszystkim mam coś do odbioru. Zamówiłem pięć orężad dla chłopaków z Deadly Few. Pięć pysznych gazowanych orężad. Ale wezmę dwie, żeby wszystkiego nie stracić. Pyk, pyk, to sobie schowam tu. Dwie orężady, pyk. I weźmiemy sobie na chwilę tylko to. sto pocisków, żeby zdobyć motocykl. Motocykl. Aha, te ręce mam zepsute. O Jezu, trzeba to naprawić. Zaraz idziemy po nowe ręce. Niedopatrzenie. Tak, bo ja tego nie robię jako złom gang, wiesz, ja nie walczę jako złom gang, żeby w ogóle chłopaków w to nie wpuszczać i tak dalej. Ja walczę jako Logan Kapuczino, a w sumie teraz Hogan. Sam, sam mnie zaatakowali, to sam sobie będę z nimi walczył, nie będę wciągał chłopaków, żeby nie było problemów. Oni mówią, że gdzie ty, Logan, to jest... On z nami nie działa na razie, śpi. Dostał dzisiaj wpierdol za malowanie, e, jebać policję i poszedł spać, bo się wkurwił.
Siema, byczku, wszystko okej? Ekipa cię zostawiła, co? Pozdro Deadly Crew. Nie! Co jest? No nie! Zaraz tu będą psy! Ale gówno! No nie, no i teraz mogą tu psy przyjechać, bo została użyta broń maszynowa. Chciałem tylko motor swój schować. Potem sobie go scholował. Dobra, może tu się napatoczą mi jeszcze te chłopy. Za daleko, za daleko. Najlepiej właśnie tu ich złapać i pod mostem sobie schować ten. Skuterowcy. Ała! To nieźle, kurwa, za co? Za co niby to mnie spotkało? Już siedemdziesiąt pięć procent H P. Teraz do szpitala trzeba jeszcze pojechać. Mushroom, fresh, crashin. Już, chwila. Siemanko. Puma. Jest. Siemano. Dzień dobry. Dzień dobry, przepraszam pana. Stój! Kurwa, pościg jest. Z G on top. On the top. I teraz do bazy. To jest Max, to może wycisnąć? Ten motor? Nie. O. No może zniknąć, dlatego muszę być bardzo blisko niego. Boję się teraz wejść do tego, ale mam nadzieję, że będzie. Nie mogę go gasić, to jest też istotne. Bo go teraz zgasiłem, kurde. Dobra, i amunicja cała chowam. A mołotowe dwa zostawię. Je można stracić. Dobra, pamiętać, żeby go nie gasić, bo ja nie mam wytrychu. Okej, zobaczymy, gdzie się ekipa spotyka. Chociaż może nie będę się z nią spotykał. Jedę po farby. Ajdź. Aj, spraye jak to kupić? Czy na mnie zniknie fura? Lampeczki, wszystko sprawne. No i widok P O V też naprawdę siedzi z, tej, z tego motorka. Muszę blisko stanąć drzwi. Czekaj na mnie, motorku, nigdzie nie idź. Dobra, dzień dobry. Yy, proszę pana, siedem. Dobra, siedem wystarczy i niech będą pod trójką może, a pod dwójką. Kurwa, to się często będziemy mylić, może być problem. Ale niech będzie. Dziękuję, do widzenia. Jest jeszcze, super, motor się trzyma.